W poprzednim odcinku. Nara. <laughs> O mój Boże. A to kto? Czego ma problem? Może mu pomóc? Pomogłem. Poniekąd. <laughs> O, człowiek. Hej, człowiek. Pa, człowiek.
Maneater.
Każą mi płynąć tam za sumami. Dobra, to płyniemy. W każdym razie, moi drodzy, proszę pamiętajcie o kciuku w górę dla tej serii, jeżeli chcecie zobaczyć całość tej gry. To jest gra na około cztery do pięciu godzin, więc powinniśmy z palcem w nosie ukończyć ją bardzo szybko, jeżeli chodzi o długość odcinków. Myślę, że te dwa pierwsze będą krótsze, natomiast resztę już zrobimy taką czterdziestopięcio-pięćdziesięciominutową, żeby szybciutko serię ukończyć. Nie ciebie chcą. Ciebie chcą. Kontrola populacji. <laughs> No płyń, no płyń. To jest aligator, może nie. Maybe some other time. Holy shit. Ła!
Their excessive and dangerous lifestyle often results in serious injury for the shark.
Ła! Dobra, może jednak nie. Może nie dziś. Spadaj. Spadaj, aligator. Au. Pudło. Dobra, szybko coś zjeść trzeba. Kurde. Fuck off, nie trafiłem. H P, szybko H P. Dawaj go. Ała, fuck off. Nie, tam kolejny, fuck! Zabił mnie. No było tak blisko.
So, um, do we have another man-eater we can follow for the remainder of the season?
Fuck, tak blisko było. Ja pierdzielę. A przecież go... Ach, połowę mu zdjąłem. Trzeba było taktycznie podejść, nie? Potrzebnie tak ach, rozpędziłem się, myślałem, że mu zadawałem obrażenia, ale no przywalił mi raz, ogłuszył mnie trochę i po, po sprawie, nie?
The Cajuns that fish and trap here don't use depth finders or G P S's. They know this bayou by heart.
Cholipka. Mhm.
Ale przynajmniej mi nie skasowało tego, no, ilości zabitych sumów. <laughs> Tyle dobrego, nie? Ja bym z tym aligatorem sobie poradził, gdyby nie to, że teraz... Teraz bym wiedział na przykład, że, że no... Trzeba ostrożnie to robić, a nie tak wiecie. Na przysłowiową pałę. Hmm. No pływa skubaniutki. Nawet dwa. No i czy on się do mnie... Czy on się do mnie przyczepił? Oba się przyczepiły chyba. Szczęście nie.
A shark's sense of smell is simply astonishing. The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the alligator.
Mamy to. Dobra. Tam jest skrzyneczka. Poproszę. Ale czadzior.
No one can tell what may be found in a shark's stomach. It's truly the ocean's garbage can.
Coś w tym jest. Szczupak? Co ty próbujesz, co? Z aligatorem przed chwilą walczyłem. Wyluzuj, szczupak. Nie odpierdzielaj. Dobra, okej. Tutaj mamy nieodkryte. Tu mamy zadanie. Aligatory mamy do rozwalenia. Chodźmy po tego aligatora. Jestem ciekaw, czy sobie z nim damy radę, co? I jedziemy dalej. Sum albinos. Albinosy mają jakieś ważne coś tam ponoć. Tak, mają ważne, no, elementy genetyczne. W porządku. Dylu, dylu, krokodylu. A gdzie jest dylu, dylu? Tam jest dylu, dylu. Dobra. Jest dylu, dylu sam? Mam nadzieję, że jest sam. Jak będą dwa, to będzie przesrane. Jest sam. Polowanie na aligatora. Dobra, jedziemy go. Pudło. piętnasty poziom ma. Fuck off. Dobra. Mocno bije. Czy mogę wyskoczyć? Tak, panie. What?
If a group of consenting adults wants to perform cryptic rites to shadow forth the prophecy of the great old ones, <laughs> who am I to judge?
<laughs> Odblokowałem Cthulhu. Cokolwiek to znaczy.
No przecież... O, robię unik.
There are seventy-year-olds who survive gator attacks with nothing but a golf club. Come on.
Fuck. Świetnie. Ja pierdzielę.
According to the county administrator, Chuck Hucklebridge, the lack of effectiveness of piecemeal technocratic solutions here can only be solved with more piecemeal technocratic solutions.
Dobra, czyli ja rozumiem, że mogę się rozwijać. Mogę? Organ, nie mam żadnych. Fuck. Podblokowane to mam. Czego to jeszcze jest zablokowane? Come on. Dobra. To jakie jest najbliższe zadanie? Tu mam coś nieodkryte. Chcę to zobaczyć. Chcę wiedzieć, co to jest. Generalnie to jest po drugiej stronie tutaj. O. W pożądalu. Ostrożnie, bez wdawania się. Ty, skurczybyku śmierdzący. Chciałem powiedzieć, że bez wdawania się w bójki, a tu dwa szczupaki nagle, nie? Opa. Miło było, powiedziałbym, ale nie było. Ale macie za swoje, skurczybyki. No patrzcie, no. Wolałbym już walczyć z ludźmi, ale bagno to bagno, nie? Mam cię. Gdzie jest oznaczenie moje? O, nie wiem, ale tam jest skrzynka. To jest nieodkryte? Tak. Czyli to jest ta skrzynka najprawdopodobniej. Uuu.
The seawolf remains acutely aware of anything that might constitute food.
Odwiedź grotę. Dobrze, mamo. Odwiedź grotę. To fruniemy. Grota. I tu. Cześć, szybka podróż tam była? Dobrze widziałem? Szybka podróż. Holy smokes. Trzeba było tak od razu.
The shark is now a teen, and we should expect much angst, ennui, and poor decision-making.
Cios ogonem. Wszystko jest poblokowane. Game. O co ci chodzi? Mogę teraz uderzyć ogonem, okej. Ciekawe, czy teraz sobie poradzę. Dobrze chlusnąć. Odwiedź grotę w jeziorze Dead Horse. No dobra, ale rozumiem, że robienie tych zadań da mi... Hmm.
Robienie tych zadań najprawdopodobniej da mi dużo doświadczenia. Czy w takim razie idziemy fabułą hardkorowo, czy może... Bo domyślam się, że będzie trudno, nie? Natomiast wiecie, rozwaliwszy aligatory, mielibyśmy z głowy zadanie. Spróbujmy chociażby, chociaż nie, spróbujmy takiego, który jest związany z zadaniem i do takiego chyba płyniemy w tym kierunku. Prawda? Tak mi się wydaje. Hmm. Tak zróbmy. O, o to chodzi. Czy ja stąd nie przypłynąłem? Nie mam pojęcia. Ale chyba wiem, co możemy spróbować zrobić. Nie, nie możemy. Well, fuck this shit. Ostatnia próba. Okej. Potrafi swoje dać w to. Potrafi dać sobie znaki. Żółw, szybko. Szybko zjedz. Szczupak mnie atakuje, no żeż cholera, nie? Gdzie jest aligator? Jest tam. Mam nadzieję, że H P mu się nie odradza. Ej, zasrańcu, zaczekaj. Sprawę mam. Eee. Oła, jak mi przypieprzył. Oła, dobra, przywalił.
We tend to think of sharks as the damage dealers, but they too get injured from time to time.
Zjedz, że co? Sum. Eee. Okej. Nie mam pycha. Nie przywaliłem ogonem. Ła, dobra, tego się nie spodziewałem. Skurczybyk. Ła! Żółw! Jeszcze coś zjeść. Może nie aligatora. <laughs> Hej. Szczupak, daj się zabić. No, żeż w mordę jeża, nie?
Naprawdę? Dawaj go. Zobaczcie, już mu pół H P spadło. Niszczymy gościa. Ej, autentycznie widać obrażenia u niego. Mamy to. Fuck yeah. To zjeść, tak? Zażarłem go. Pięknie. <laughs> Rozwaliłem aligatora, jestem z siebie dumny. Okej, a punkt orientacyjny. Fasłek. Odkryj wszystkie punkty orientacyjne. Okej. A te? I te cholerne tutaj tablice. Może ja tam popłynąć po nią? Dawaj. No, to... Dobra. O, udało się. Ach. Tablice rejestracyjne. Kto na to wpadł do cholery? Kto na to wpadł? Dobra. Tu była jedna i chyba ją zjadłem. Gdzieś tu rzekomo jest kolejna. Pewnie gdzieś tam. Szczupak. Mam go gdzieś. Dobra, zastanówmy się. Tablica rejestracyjna tutaj. Spróbujmy jej stawić czoła. Jest w takim miejscu. Jak się tam dostać? Czy jest szansa, że de facto mógłbym, mógłbym robić głupa i przez cały ten most tłuc się, ale to nie o to chodzi. Tu musi być sposób, nie? Dobra, nie doskoczę, pierdzielę. <laughs> Plan był dobry, tylko wykonanie niestety nie da rady, nie? Nie przejdzie, okej. Punkt orientacyjny tu i tu. Zajmijmy się tym przy grocie. To jest ciekawe, bo jakby wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że mamy trochę dużo do zwiedzenia i... Tu jest jeszcze aligator. To są skrzynki. Tu jest skrzynka. Dobra, zajmijmy się tą skrzynką. Rzecz w tym, że jakoby wydaje mi się, że mamy bardzo dużo tych miejsc do zwiedzenia, ale na chwilę obecną są to już raczej rzeczy, które po prostu trzeba odwalić, żeby pójść do przodu z fabułą i to trochę mi tak nie leży.
Puste zapełniacze, nie? Ale jednocześnie no wiem, że jest dużo osób, które jakby... których zbieranie bardzo kręci.
Sharks' propensity to clear the ocean of its assorted detritus is one of their most valuable functions.
Pięknie. Dobra, zastanówmy się. Tu jest aligator. Próbujemy go wykosić. Tak mi się wydaje. Co to jest za zadanie? Wow. Okej. Mam za swoje. Chciałem się rozejrzeć, mam za swoje. Cześć, żółw. Fuck my life. Żółw.
The bull shark detects the faint millivolt electric impulses given off by the heartbeat of its potential prey.
Au, fuck, kolejny aligator. Zjedzmy coś. Zjedzmy coś. Do dzieła. Szczupaki jeszcze mnie atakują, nie? Kto by pomyślał. Powolutku. Ała, nie sądziłem, że... Hmm. Myślałem, że zrobiłem unik, nie? O nie. O nie. Cholerny aligator. Gruper! Daj się zabić. Szczupak leży, okej. To jeszcze ty. To zatrzymajmy go, bo dużo dają H P. O, właśnie na taką sytuację jak ta. Wow! Shit. Okej, wyjemy. Wyjemy po jakąś rybkę. Gruper, zaczekaj.
Żółw. Dobra. Dajemy go. Dałem się ponieść fantazji. Trzeba było spokojniej. Pudło. Mamy to. W dół, proszę. Cudownie. Cudownie. <laughs> Okej. Mamy tego materiału genetycznego dużo. Nadal nie wiem. Co do cholery mam go pakować? Polowanie aligatory spowszedniało Willemu. Hmm. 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 Jest tak, że kiedy chyba... Kiedy chyba rozwalę wszystkie te aligatory, to wyfrunie mi tutaj boss. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że tak to właśnie wygląda. To to szczupak? Czy to ten szczupak, polowania szczupaka? Nie. Wow, aligator się dołączył. Fuck off. No żeż kurde bele. Ekstra. Fuck off. Żółw potrzebujecie. Ciebie też żółw. Potrzebuję więcej niż tego żółwia. Fuck. Mamy to. Okej. Okay. Huh. Dobra. Cynecka. Jedna i druga. Ogarnijmy je. Przydadzą się. <laughs> Hop. I do dzieła. I tu kolejna.
Some sharks are scavengers, indiscriminately consuming anything that's vaguely edible.
Dobra, po tej skrzyneczce będziemy mogli chyba zająć się kolejnym zleceniem. Paczki, jest ich siedemnaście na tym bagnie. Pięknie, poziom piąty.
This shark is a sort of super scavenger, completely lacking in what may be called dietary Discrimination.
Wow! O, rzeźba aligatora, ale piękne. Ale i jaja. Dobra. Tu mamy punkt orientacyjny do odwiedzenia. I tu skrzyneczkę. Tam bossa. Zajmijmy się tym punktem szybciutko, bo wydaje mi się, że w chwili, gdy go już zrobimy, to będziemy mogli pójść na bossa i kiedy bossa rozwalimy ostatniego tego, wiecie, znaczy nie tyle bossa, to zlecenie, to wydaje mi się, że wtedy pojawia się właśnie boss. Ten taki większy, ten koleś, o którym była mowa w menu. <laughs> Wyboista trasa.
Someone should have taken a gun safety class.
<laughs> O mój Boże. Dobra, okej, idziemy tutaj. Tak mi się wydaje, że to jest dobry pomysł. W ogóle jak ma się tam dostać, jeżeli nie przez to, to tutaj trzeba by chyba płynąć, nie? Dobra, idziemy na bossa. Słońce, kiepski dzień. Brzmi, jak miał walczyć z wampirem, ale no cóż, co ja wiem. Pożądalu trzysta metrów. Aligatory wszystkie na razie ominiemy. Nie chcę wdawać się w potyczkę, kiedy nie mam potrzeby. Postarajmy się to zrobić maksymalnie, jakbym był pacyfistą. Pacyfistyczny rekin. Coś takiego, nie? Szczupak amerykański, a tu będzie polowanie na... Mam nadzieję, że na szczupaka, bo aligatory są cholernie ciężkie do zabicia. Albo na jakieś inne małe gówienko. Szczupak. Łe! Już po nim. Nie, aligator, fuck! Musiał, nie? Dawaj tego żółwia. Rozwal szczupaka, może dostajemy jakiś exp. Czy coś. Dobra, mamy go. Co jest? Dorosły wymagany, okej. Ła! Może zjedzmy rybkę. Te grupery dostają, znaczy dają dużo H P. Bum. Dawaj go.
Mother Nature is very strategic with her apex predators.
Frajer.
Dobra, wymagane dorosłe. Czy ja to mam na mapie? Owszem. Dobra. I tu jest punkt obserwacyjny. Nie tyle obserwacyjny, co orientacyjny do rozwalenia. A jakiż to? Magazyn słoneczny.
I used to buy Sunshine sunscreen until I read it contains seven hormone-disrupting chemicals and palm oil.
<laughs> Boże, ta gra. Dobra, punkt orientacyjny tutaj. I skrzyneczka, i tu skrzyneczka. Powiedzmy tak. Rozwalmy te skrzyneczki i zobaczmy, co mają. Czy na szóstym poziomie będę dorosły i będę mógł tutaj się dostać z powrotem. To by było coś. To było naprawdę coś. Skrzyneczka coraz bliżej. Bójmy skrótem, Asterixmie. Skrótem. Bum. Mamy to.
A shark is never one to pass up a fat fiesta.
Owszem. Dobra. I teraz ta skrzyneczka. Też do niej daleko, ale damy radę. Do groty wrócimy, jak tylko zrobimy to zadanko. Zarówno skrzynkę, jak i punkt orientacyjny. I wtedy zobaczymy, czy będę miał poziom i będę mógł coś odblokować w końcu nowego, bo wydaje mi się, że dopiero na poziomie dorosłym odblokuje mi się na przykład szczęka czy coś, nie? Hejkum. O Boże, naprawdę tak mało za to?
Over the course of a bull shark's life, it will ingest quite a broad assortment of flotsam and jetsam.
Okej. Okej, dobra, idziemy tam. Tutaj. Punkt orientacyjny, dzień dobry.
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
Fuck, coś tym, coś tym jest, nie? Dobra, tu jest wszystko wyczesane. Musimy zająć się tymi cholernymi... A, tu jest wejście. Okej. Mimo wszystko, tu jeszcze jest teren do odkrycia. Rozumiem, że jak wrócimy do groty, to nie bardzo będę mógł jakoby za dużo zwiedzić.
The bull retreats to the grotto for refuge and quiet reflection.
Quiet Reflection, mówisz? No, powiem tak. Nadal nie mam tu rzeczy, które mogę zrobić. Ulepszenie dwieście D N A. Zasięg odnawiania, czułość. Promień sonaru, czas odnowienia sonaru. No mogę to ulepszyć, nie? Ale jednocześnie nie wiem, czy chcę. Zobaczmy, czy to da doświadczenie. Nie da. Zupełnie. Czyli to po prostu odblokowuje od tak rzeczy. Odwiedź grotę w jeziorze Death Holes. To jest moje najbliższe. Dobra. Tu wszystko zrobiłem poza punktami, paczkami i bagienem różności, czyli tak. Domyślam się, że hmm, to jest plan. To jest plan z tego względu, że mogę to zrobić poza odcinkiem. I wtedy będzie znacznie łatwiej. Natomiast, moi drodzy, ode mnie to tyle, więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej Maneater, pamiętajcie o kciuku w górę. No cóż, mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.